Panująca sytuacja epidemiologiczna w kraju daje się we znaki wszystkim. Jedną z grup, która najmocniej odczuwa obecnie nakaz pozostania w domach i wszelkie inne ograniczenia związane z koronawirusem, są przedsiębiorcy. Kielecki ratusz przygotował dla nich pakiet pomocy.
W związku z wprowadzeniem stanu epidemii koronawirusa informuję, że przygotowaliśmy pakiet pomocowy dla przedsiębiorców w celu ograniczenia skutków sytuacji kryzysowej, w jakiej znaleźli się także kieleccy przedsiębiorcy. Chodzi tu przede wszystkim o firmy, które zostały zmuszone do czasowego zawieszenia swojej działalności lub firmy, które w sposób znaczny ograniczyły swoją działalność.
Przedsiębiorcy, którzy zostali dotknięci konsekwencjami epidemii, na czas jej trwania mogą ubiegać się na przykład o odroczenie terminów zapłaty podatków lokalnych, rozłożenie ich płatności na raty oraz umorzenie odsetek od tych kwot. Prowadzący biznes mogą również zmniejszyć lub czasowo wyzerować wysokość ponoszonych opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Ulgi obejmą także czynsze lokali użytkowych będących w zarządzie Miejskiego Zarządu Budynków. W kwietniu przedsiębiorcy zapłacą tylko złotówkę, a opłaty za kolejne dwa miesiące zostaną odroczone. Czynsz dla dzierżawców miejskich gruntów od kwietnia przez kolejne trzy miesiące będzie wynosił dziesięć procent dotychczasowych opłat. Możliwe będzie też przesunięcie terminu płatności opłat za użytkowanie wieczyste dla przedsiębiorców. W każdym przypadku wymagane jest złożenie odpowiedniego wniosku.
Czekamy również na systemowe rozwiązania rządu, który zapowiada wprowadzenie pakietu osłonowego. Gdy przepisy tylko wejdą w życie, wprowadzimy je do naszego pakietu i rozszerzymy pomoc dla przedsiębiorców.
Wszelkie informacje na temat pomocy dla przedsiębiorców, jej zasady oraz potrzebne wnioski dostępne są na stronie internetowej Urzędu Miasta.